W jaki sposób nabić mięśnie, żeby były bardziej zaokrąglone i widoczne?
Syntol.
Testosteron.
O, tego się nie spodziewałem, nie?
No. Jedyny taki skuteczny sposób. Nie, ciężko jest yy, wpłynąć na kształt, na wygląd naszych mięśni.
I szybki.
Jedynie no, no, możemy bardziej na nabicie. No to zresztą ten trening na pompę, nie? Sobie możemy strzelić, żeby były bardziej nabite, aczkolwiek no, to, to, to nie da takiego fajnego efektu trzy D.
Mhm.
Hmm. Co na przykład do dojrzałości mięśniowej to też jestem już różnego zdania, czy to też kwestia genetyki, czy to też kwestia może być stażu, bo no, kwestia też środków, co u niektórych, no to, to, to środki na przykład odstawmy na bok, że bez środków, yy, co zrobić.
Mhm. Mhm.
Długi staż i tyle, według mnie.
No.
Nie da się jakoś wpłynąć, nie da się wpłynąć na kształt i na wygląd stosunkowo szybko.
Mhm. No, jeszcze bym się zgodził, chyba że ktoś coś chce dodać.
No, ja bym, <clears throat> ja bym dodał tylko, że jeżeli ktoś jest naturalem i nie nazywa się Marcin Bajena, to będzie na, nabity tylko na treningu.
<laughs> No tak to jest.
Marcin to jest jedyna osoba, która wstaje rano i jest nabity.
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
Coś, coś.
No to też kwestia właśnie genetyki.
Znaczy, on, znaczy jak, jak na ciebie, to też jesteś płaski, ale ogólnie jesteś nabity.
No jest, jest.
Sam kurwa jesteś płaski.
<laughs> O, się wkurwił. <laughs>
<laughs>
No nie mam argumentu na to. <laughs> Nie zesraj się.
Wy, wy, wykończył temat. Wykończył temat.